Witam w programie o Portowcach przed spotkaniem z GKS-em Katowice, a o tym meczu i kilku innych wątkach pobocznych porozmawiamy sobie dzisiaj w składzie z Bartkiem Ławą.
Dzień dobry.
I Wojtkiem Lisowskim.
Dzień dobry.
Na samym starcie muszę przyznać, że zostałem oszukany, to znaczy nie zostałem uprzedzony, że niektórzy bestie tego programu pojawią się w takim outficie, który jest zakazany.
W topie jest.
Który jest zakazany.
To się wytnie. To się przerobi.
No po ostatniej Lidze Mistrzów, no to macie duży, duży niedosyt.
Myślałem, Wojtek, że jesteś normalny, a widzę, że są jakieś ubytki na zdrowiu jednak i jak byłeś mały, musiałeś się uderzyć gdzieś delikatnie w głowę i... Mam kilka fajnych rolek, które ci podeślę później na Instagramie dotyczące Realu Madryt. Myślę, że się pośmiejesz.
No, wydaje mi się, że tutaj tytułami mogę od razu przerzucić.
Masz też przygotowane, nie? A tytułami Liga Mistrzów. A masz tam tą magiczną naszywkę z tymi pucharami, co lubicie pokazywać za każdym razem, czy nie?
Nie, bo to jest ligówka.
Bo ta najcenniejsza koszulka Realu zawsze to jest z Ligi Mistrzów. Tym się tylko chwalicie. No ale jeżeli chodzi o outfity, to Bartek, do ciebie też musimy przejść, bo widzę, że już jesteś gotowy na start.
Ja jestem przygotowany na wyjazd, tutaj zademonstruję również.
Że jesteś taki szeroki, że nie wiem, czy się w kadrze zmieścisz teraz.
Tak, ja.
W poniedziałek wyjazd. Wylot do Santiago de Chile. Trzymajcie kciuki. 7 grudnia startujemy w Patagonmanie. Mam nadzieję, że wrócę w jednym kawałku, że ukończę.
Ale przybiłeś trochę, bo za zawsze razem ją mierzyłeś, to była jeszcze troszkę.
Ja seskę po prostu zamówił. Ale to pamiętam, z Wolak lubił zawsze w małych koszulkach grać.
To jest tak właśnie dziś.
Zanim przejdziemy do meczu, to może przypomnę, bo to jednak myślę, że większość osób, które nas oglądają, to są kibice Pogoni Szczecin. No ja też się nie fascynuję triatlonem, chociaż ty usilnie starasz się, żebym był na bieżąco w tym temacie. Ale przypomnij może, z czym ty się w ogóle będziesz mierzył tam w tym Chile.
7 grudnia triatlon ekstremalny Patagon Man, dystans klasyczny Ironmana, 3800 metrów pływania, 180 km rowerem i na zakończenie maraton w dość ekstremalnych warunkach. To wszystko pływamy w oceanie, woda między 9 a 10 stopni. Bardzo, bardzo obawiam się tego pierwszego właśnie uderzenia, pływania. Mam nadzieję, że ukończę, bo w zeszłym roku 6 osób wyciągnęli z hipotermią. No nie, nic przyjemnego, no będę gdzieś płynął około 1,5 godziny, więc w takiej temperaturze może być różnie. Boję się tego, po nocach już nie śpię.
Później 180 km rowerem, dość wysoko, chyba 2400 metrów przewyższenia. Pierwsze 100 km prawie cały czas pod górkę. No i bieganie, bieganie.
Bo najbardziej ekstremalne, bo z małżonką w saporcie, tak?
Małżonka w saporcie ostatnie 12 km musi ze mną pobiec. Mam nadzieję, że dojdę do tego momentu i dam jej tą przyjemność, żeby również uczestniczyła w tym przedsięwzięciu.
Ty faktycznie się stresujesz. Już widzę, że na samą myśl się robisz blady.
No, naprawdę, naprawdę stresuję się, nie ma...
W samej mowie słychać.
Nie, słuchaj, słuchaj, słuchaj.
7 grudnia, 4 rano startujemy, skaczemy z promu do oceanu. W Polsce będzie 9 rano, myślę, że jakaś relacja, jakiś tracker będzie gdzieś wrzucony na Facebooku, na Instagramie.
No pewnie dostaniemy,
Trzymajcie kciuki. 9 rano w Polsce będzie.
no dostaniemy linki, pewnie dostaniemy się do śledzenia, tak?
9 rano w Polsce, tak? To jest weekend czy w tygodniu?
Nie działa.
To takie, bo to Patryk może
Nie działa, jedziemy dalej, przejdźmy dalej, bo tak was to interesuje jak.
Wrócimy jeszcze do tematu, bo prawdopodobnie będziesz w odcinku jeszcze pomeczowym, po meczu z Gieksą. Ale zanim przejdziemy sobie do GKS-u, to gruchnęła dzisiaj, mogę powiedzieć dzisiaj, bo prawdopodobnie ten program wyjdzie późnym wieczorem, gruchnęła wieść o zainteresowaniu przez Nottingham Forest Adrianem Przyborkiem i kwota miałaby oscylować w wysokości 10 milionów euro. I tak się zastanawiam, że jeżeli po trzech dobrych spotkaniach ktoś płaci za 19-latka, chce zapłacić za 19-latka 10 milionów euro, no to ceny na tym rynku zwariowały. Bo w takim razie mamy kilku innych zawodników, którzy są podstawowymi zawodnikami kadry U21, którzy są młodsi od Adriana i którzy robią naprawdę ogromne wrażenie w tym sezonie Ekstraklasy. I to ile za nich kluby będą wołały w przyszłości.
No Pietuszewski 130 milionów euro wtedy. Nie? No to...
Czy no nie wiem, ja gdzieś tam zobaczyłem na Twitterze, gdzieś mi się wyświetliło, chyba na VC.
Pomysł Fortnite, tak, ale informacja.
Tak, dała informację, ale tam było, że Pogoń oczekuje 10 milionów euro. Myślałem, że to że dostali propozycję taką, no to no tutaj wiadomo, włodarze będą chcieli za jak najlepszą cenę sprzedać Adriana.
To jest różnica, nie?
Chyba podali tak, żeby było z czego zbijać. No nie no, stąpają twardo po ziemi, panowie. No, tutaj to by, prawie rekord ligi, pierwsza trójka chyba by była, nie?
No koło dychy są rekordowe, nie? Kozioł, Moder.
Moder, Kozioł.
Ktoś teraz poszedł za więcej?
Kamiński za ile? Też coś koło tego?
Chyba mniej. Wydaje mi się, że Kozioł i Moder są w topie.
Ale mógł mi ktoś jeszcze uciec z tego grona najwyżej. Ale nie, bo Żeby...
Bednarek, jak? No.
Nie, co ty?
Nie, nie, bo żeby taką kwotę otrzymać, to myślę, że runda wiosenna by musiała być na pograniczu 10-15 bramek plus powołanie do reprezentacji Polski.
Ale wiesz, że o tym samym pomyślałem? Że nawet przy jakimś takim wyniku na zasadzie 10 strzelonych bramek i 5 asyst i powiedzmy nawet stałe miejsce w kadrze U21, to i tak by ciężko było.
Nie, pierwsza reprezentacja, gdzieś tam zakręcenie się obok wyjazdu na Mistrzostwa Świata na przykład, czy udział, czy wyjazd na Mistrzostwa Świata, no runda życia po prostu i no wtedy można gdzieś tam próbować rozmawiać o takiej kwocie. Na tą chwilę to myślę, że to jest jakiś science fiction.
A biorąc pod uwagę na to, jaką aktualnie konkurencję ma Adrian na swojej pozycji, czyli takiego, można powiedzieć, skrajnego napastnika, bo taka pozycja wydaje się optymalna dla niego, skrzydłowy łamany na takiego bocznego napastnika, no to konkurencja w kadrze jest największa tak naprawdę od lat.
No myślę, że konkurencja w kadrze U21 jest...
Tak, no tak, tam się przebić też, nie?
Nie wiesz.
Wiesz, dzisiaj sprzedając młodych zawodników te kluby z Europy, wydając 1-2 miliony euro, no oni nie ryzykują, a tu mówimy o kwocie takiej dość, dość sporej i wydaje mi się, że oni by chcieli już tak gotowego takiego młodego zawodnika.
Jeszcze bym to tak w miarę zrozumiał, gdyby Adrian debiutował w tym roku i takie jak miał te 3 mecze ostatnie, to miał od początku rundy.
Tak, Że miał 10 występów, a nie 80, tak?
Tak.
No.
To jeszcze by to, powiedzmy, rozumiałbym, dlaczego klub w ogóle chciałby taką kwotę. Bo też, nie no, dla mnie to jest...
Myślę, że taka suma to oscyluje po prostu wokół osoby, talentu Oskara Pietuszewskiego, takie 10-12.
No tak, bo to o takich kwotach się mówi. Oskar Pietuszewski 10-12 milionów euro dzisiaj jak na rynek polski. Powiedzmy, że no taki Oskar do 15 już dzisiaj, patrząc na to, jak to rośnie.
Ale też bym zaznaczył, żeby musiał zadebiutować w pierwszej reprezentacji, żeby to właśnie ta trójeczka podskoczyła gdzieś do 15, nie?
Myślisz?
Myślę.
Ile ma? 17 lat.
2008 rocznik.
Wiodąca postać U21, gra w europejskich pucharach, jest jednym z najlepszych i ofensywnych zawodników ligi. No patrząc pod uwagę, chociaż no i Kozioł i Moder też już mieli występy w reprezentacji, nie? Przy transferach.
Chyba że szybkie przebicie papierów na
Ale z drugiej strony troszkę bardziej atrakcyjna i poszukiwana pozycja, nie? Bo Kozioł i Moder to byli środkowi pomocnicy, no Kozioł troszkę bardziej ofensywny, a jednak skrzydłowi są w troszkę większej cenie, więc może faktycznie rekord ligi może paść.
Przy Oskarze.
Przy Oskarze.
Przy Oskarze.
No dobrze, zostawmy. Ja bym raczej traktował to jako takie działanie marketingowe ze strony klubu. W sensie informacja prawdopodobnie po prostu wyszła ze strony klubu, że tyle by klub, dobrze zaznaczyłeś, że klub by tyle chciał. <laughs> Ile dostanie, to myślę, że tutaj...
Pierwszy krok ku temu, że chcemy sprzedać.
Tak. Tak.
Bo okienko jeszcze dopiero chyba w styczniu się zaczyna, to daliśmy sygnał, że być może Adrian będzie do wzięcia już w październiku.
Ale to też informacja chyba poszła, że to teoretycznie, jeżeli już, to latem ten transfer.
Ja myślę, że jeżeli trafiłby się ktoś, to transfer będzie od razu.
I nie za 10, tylko za 2,5. Tak by się wydawało. Okej, ale przejdźmy sobie teraz do wątków bardziej związanych z GKS-em Katowice. I nie sposób tutaj nie wspomnieć o dwóch zawodnikach, którzy latem zamienili Pogoń Szczecin na Gieksa. I są to Marcel Wędrychowski i Kacper Łukasiak. Ja oczywiście nie oglądam co kolejkę meczów GKS-u Katowice, bo mam ciekawsze <laughs> rzeczy do roboty w weekendy. Natomiast prześledziłem sobie ich poczynania i grają w klatkę. Początek sezonu mieli przede wszystkim Kacper miał taki, że był zawodnikiem, można powiedzieć, podstawowym. Później przez dłuższy okres nie grał i w ostatnich spotkaniach gdzieś tam coraz śmielej trener na niego stawia. I właściwie podobnie Marcel Wędrychowski. Co trzeba jeszcze podkreślić, to generalnie chłopacy nie robią tam liczb. Ale to będzie na pewno specjalny mecz dla nich i będą chcieli pokazać, że...
Tak, takie mecze to zdarzają się, że oczywiście zawodnik strzela jedną bramkę w sezonie przeciwko swojemu klubowi zawsze, nie?
Luka Zachowicz w tamtym sezonie, no 1-0. Tak, Jakubowski, nie?
No na pewno nie są pierwszym wyborem na razie w GKS-ie Katowice, ale też nie są gdzieś tam jakoś przekreśleni. No, tak jak mówisz, mają wzloty i upadki, gdzieś tam zaczynali troszkę lepiej, teraz wracają do łask. I myślę, że w Szczecinie będą poważnie brani zarówno jeden, jak i drugi do grania, a na pewno swoją szansę minutową dość dużą dostaną. Jeżeli nie od początku, to na pewno w drugiej części spotkania i no trzeba <laughs> tutaj się, może nie tyle obawiać, ale uważać na nich, bo żeby nie było tak jak zawsze.
No ja gdzieś tam obserwowałem GKS, bo czasami tam oglądam te mecze Gieksy, to tak, miałem przyjemność, więc Kapi miał taki obiecujący początek, bo on grał, gdzieś tam te minuty dostawał Marcel.
No miałeś przyjemność występować w GKS-ie Katowice.
Też mam kontakt z Kapim, wiadomo, to też przystosowanie, zmiana klubu, nowa struktura, gdzieś tam się dobrze wpasował, ale wyniki też gdzieś podążały za tym, że później zaczął mniej grać i trener stawiał na ten swój sprawdzony skład.
Zaczęli punktować i ciężko mu było z powrotem wywalczyć miejsce w składzie, więc teraz znowu zaczyna dostawać minuty. Tak jak mówiłeś, nie mają za dużo liczb, więc będą musieli przekonać trenera dobrą grą czy tymi liczbami do tego, żeby wrócić do pierwszego składu.
Macie takie wrażenie, że Kacper, gdyby został w Pogoni, to teraz byłby jednym, może nie z pewniaków, ale na pewno jednym z głównych kandydatów do grania w pierwszym składzie, patrząc na środek pola Pogoni Szczecin, o którym uwielbiam ostatnio rozmawiać.
Ciężko powiedzieć, no już rozmawialiśmy na ten temat wielokrotnie na początku, w pierwszych odcinkach, że no nie, my byśmy się Kacpra nie pozbyli. Kacper był na fali wznoszącej, grał w zeszłym sezonie, grał równo, grał dobrze. Myślę, że po wypożyczeniu do Łęcznej wrócił jako zawodnik bardziej ukształtowany, dojrzały i to, co wielokrotnie podkreślaliśmy, że Pogoń miała z niego pociechę. No, na początku sezonu na pewno by tutaj grał, no nie wiemy jak teraz po zmianie trenerskiej, widzimy, jaką filozofię ma trener Thomas Thomasberg, więc myślę, że miałby ciężko. Myślę, że miałby ciężko, bo wiemy, że Kacper jednak jest zawodnikiem, który lubi grę kombinacyjną, lubi mieć piłkę przy nodze gdzieś tam, a tutaj tego no, zespół Pogoni na tą chwilę nie preferuje. No tak jak mówiliśmy, no trzymamy kciuki za te kariery, bo to jednak nasze chłopaki stąd tutaj, to, tak jak Wojtek powiedział, śledzimy, mamy jakiś tam kontakt i patrzymy na dalszy rozwój sytuacji.
Wracając do tego, co Bartek powiedziałeś na temat stylu gry Pogoni Szczecin, nad którym tak bardzo ubolewamy, bo no nie podoba nam się konstrukcja akcji w wykonaniu naszego zespołu. To akurat też się odniósł trener Thomasberg podczas konferencji prasowej przedmeczowej i też potwierdził, że styl gry drużyny w pierwszej połowie, pomimo wyniku tak wysokiego, to nie był styl gry, który on chciałby oglądać, że też widział, że ten styl po prostu nie wyglądał najlepiej, że gdzieś w jego opinii mental się delikatnie posypał w drużynie po strzelonej bramce i do momentu strzelonej bramki na 2-0 to wyglądało to po prostu źle.
Bardzo źle. Rozmawialiśmy o tym, że zawodnicy są świadomi tego, jak to wyglądało, no to teraz mamy jeszcze potwierdzenie, że sztab szkoleniowy z pierwszym trenerem również jest świadomy tego, jak to wyglądało, że pomimo teoretycznie gładkiego 3-0 do przerwy nikt nie brał, wszyscy brali pod uwagę, że ten wynik może być jeszcze w drugą stronę przy takiej dyspozycji zawodników. To cieszy, że trener dostrzega to, że jednak nie powiedział, że po trupach do celu, że tylko wynik, że było wow, no bo wszyscy widzieli, że było fatalnie, a wynik to był po prostu bardzo, bardzo ponad stan. No i no faktycznie w drugiej połowie było lepiej.
gdzieś tam wnioski zostały wyciągnięte, coś zostało pozmieniane, no i oby w kolejnych meczach, oby w najbliższym meczu w sobotę było jeszcze lepiej wynikowo, to ciężko będzie, żeby było lepiej <laughs> 5-1, ale żeby jednak ten styl troszeczkę uległ zmianie na tak.
A ja oglądając ten mecz, później was słuchając, to miałem taki odbiór, że po strzelonej bramce bardzo szybko i później padła druga, trzecia, czwarta, mimo tego dużego wyniku, my tak naprawdę nie mieliśmy kontroli nad tym meczem. Że to mogło właśnie pójść w dwie strony. Mega skuteczność nasza, nad czym ubolewaliśmy z Jagiellonią.
I cały sezon właściwie nad tą skutecznością ubolewaliśmy.
A tutaj skuteczność była ponad stan, ale nie, tak naprawdę nie mieliśmy kontroli nad meczem. I ten mecz był otwarty, bo zaraz stracona bramka w drugiej połowie szybko. I to, o czym mówiliście, ten VAR, który się przedłużał z tym spalonym, tam, tym faulem, tak, kluczowy moment, bo to też gdzieś wybiło Zagłębie.
No,
No i my zaraz szybko strzeliliśmy bramkę i po prostu
no widzę, że mecz 3-0 i mecz jest otwarty. To...
nie mieliśmy.
Ale to był wyjątkowy mecz. To był pierwszy mecz, jaki ja pamiętam, który przy 3-0 ja nie byłem przekonany, że drużyna, której kibicuję, która prowadzi 3-0, że ona to dowiezie do końca na pełnym spokoju. Wręcz odwrotnie.
I było to widać na trybunach też, nie?
Naprawdę było widać, to nie była taka euforia, euforia, nie?
No ale z Jagiellonią miałeś kontrolę, miałeś sytuację, nie strzelałeś jej, nie strzelałeś ich i przegrałeś w ostatniej minucie, nie?
Z Jagiellonią oglądałeś mecz na zasadzie w każdej minucie miałeś, z każdą kolejną minutą miałeś i tak przekonanie, że ten mecz wygrasz, bo coś musi w końcu wpaść. I grasz dobrze. A tu miałeś przekonanie przy 3-0, że jeżeli stracisz pierwszą, to to pójdzie. I wydaje mi się, że gdyby tam został podyktowany rzut karny dla Zagłębia i ten karny zostałby wykorzystany, to poszłoby w drugą stronę. Właśnie przy tym stylu, jak to wyglądało. Na szczęście to się skończyło dla nas dobrze. Jak zwykle sinusoida farta i pecha <laughs> tutaj musi być równa, no bo wyzerowało.
Poszło na zero.
Daniel Lončar nie zagra w spotkaniu z GKS-em, to wiemy, bo pauzuje za kartki. I tu również, jeżeli chodzi o linię obrony, na ten temat wypowiedział się trener Thomas Berg, zapytany o wzmocnienia ogólnie, jeżeli chodzi o zespół w przerwie zimowej, bo już się zbliżamy coraz tak naprawdę szybciej do okienka transferowego. I powiedział, że w Pogoni przede wszystkim, jeżeli chodzi o wzmocnienia, to potrzebne są w defensywie i to widzą wszyscy, on tak samo to widzi.
No ale skoro nie ma Daniela i jeszcze nie ma tych wzmocnień, no to chyba co? Chyba musimy wrócić do Mariana. Czy będziemy kombinować?
Wydaje mi się, że naturalnym tu zastępcą będzie Marian i on zagra z Kerą w parze, więc tutaj szachowanie Linusa, przestawianie, no to wydaje mi się, że to się nie wydarzy i po prostu Marian wskoczy 1 do 1 za Alonczyego. Nie?
No to trener dał sygnał w meczu, że wpuścił jeszcze Mariana na te ostatnie tam 10 minut czy 15, żeby gdzieś tam poczuł to boisko, żeby razem z Kerą pograli obok siebie. No to był chyba sygnał, wiedzieli, że Lončar pauzuje i mecz już był zamknięty w tym momencie, to żeby po prostu gdzieś tam chociaż te parę minut się dotarli.
I chyba trener nie ma za bardzo przekonania do Aliego. A wszyscy tak mi się wydaje. Zresztą też bym nie miał, bo na razie jego wejścia tak naprawdę za dużo pozytywnego nie możemy o nich powiedzieć. Albo jest niewidoczny, albo po prostu gra średnio. I teraz stawianie Aliego tylko po to, żeby Wahlqvista przestawić na środek obrony, to tak naprawdę...
Wydaje mi się, że zbyt dużo byśmy tracili, przesuwając Linusa do środka, no bo tak jak mówisz, no Ali ani nic nie zawalił, ale ani nic nie dał do przodu, a tutaj wyciągając Linusa, dając go do środka, no to tracimy w tej ofensywie i też w defensywie, bo jest solidny, najsolidniejszy nasz obrońca w tej rundzie, zarówno jeżeli chodzi o statystyki, jak i minuty i te wszystkie poczynania, więc wydaje mi się, że tutaj bez zmian.
Zarówno jeżeli chodzi o aspekty defensywne, jak i ofensywne.
Hashtag Adam Nawałka. Okej, to przejdźmy jeszcze sobie do GKS-u jako do drużyny, bo 5 ostatnich spotkań GKS-u to fakt faktem najświeższy wynik to porażka, ale poprzednie 4 mecze, wliczając w to Puchar Polski, to 4 zwycięstwa. To nie będzie spacerek. I jeżeli ktoś myśli po tym spotkaniu wygranym 5-1 z Zagłębiem, inaczej, jeżeli ktoś oglądał ten mecz na Flash Scorze, wydaje mu się, że teraz powinno być łatwo, bo jedziemy do Katowic po zwycięstwie 5-1, no to może się bardzo zdziwić. I tu chyba trzeba też mówić dosyć śmiało, że to GKS Katowice jest faworytem tego spotkania.
Ciężko powiedzieć, no ogólnie przy
Pod pryzmatem tego, że nawet jest gospodarzem po prostu.
No to może tak, ale no z kim byśmy nie grali, to trzeba by było powiedzieć, że jest ciężko, no bo nasza gra wygląda tak, jak wygląda. Z drugiej strony GKS od miesiąca nie grał meczu, bo była przerwa na kadrę, mecz z Jagiellonią odwołany, więc też ciężko powiedzieć, w jakiej są dyspozycji, czy będą świeżi, czy będą przetrenowani, czy niedotrenowani, czy przetrenowani.
Nie w jakiej formie,
Nie wiem, jak funkcjonowali przez ostatnie tygodnie. No i Też nie wiemy, co siedzi w głowie naszego trenera, Thomasa Thomasberga, bo no wszyscy wiemy, że we wtorek mamy mecz sezonu z Widzewem Łódź w Pucharze Polski. To zwycięstwo z Zagłębiem dało nam trochę oddechu, że nie ma takiego pożaru, że gdzieś tam nie szorujemy po dnie. I nie wiem, czy nie będzie jakichś większych rotacji w tym naszym składzie i czy kilku zawodników nie zagra w mniejszym wymiarze czasowym albo nie będzie wręcz odpoczywało przed meczem z Widzewem.
Wydaje mi się, że no, będzie ciężki mecz. Jeżeli mówisz, że nie jesteśmy stawiani w roli faworyta, no to chyba dla nas dobrze, bo to...
Czy ja nie postawiłem, to nie coś też nie.
No,
Faworyt. Nie wiem, czy ktoś też nie stawia. Ja po prostu rzuciłem taką ogólną tezę, że raczej nie powinniśmy się stawiać w roli faworyta w tym spotkaniu. I to nie jest żadna ujma dla naszego zespołu, po prostu, no tak jest.
Myślałem, że jakieś statystyki tam wyciągnąłeś.
Nie no, statystyką główną jest miejsce w tabeli i to, że gramy na wyjeździe i ostatnie spotkania, wyniki i to jak się to zaprezentowaliśmy po prostu.
No w Katowicach zawsze ciężko się gra i teraz po oddaniu nowego stadionu wiemy, że kibice też są mocni i od nas kibice też jadą. Uważam, że będzie ciężki mecz, no to jak to mówią, śląski charakter, grają u siebie, też muszą punktować, bo na początku gdzieś im się to rozjechało, teraz wrócili na tą gdzieś dobrą ścieżkę, ale nie grali tydzień temu, nie wiemy, w jakiej są formie, ale tak jak wspomniałeś wcześniej, na pewno nie możemy tego sobie uzmysłowić, że to będzie spacerek na pewno tam w Katowicach.
No dobra, to już nie przedłużając za bardzo, chyba liczymy na to, że śnieg nie spadnie w Katowicach i ta kolejka nie zostanie odwołana i przełożona, bo jeszcze chyba musieliby w tym roku ją dograć. Ale skoro Bartek powiedziałeś, że no według ciebie, to znaczy inaczej, podejrzewasz, że mogą być spore rotacje w składzie, no to zabawmy się w typowania i powiedz, kto ewentualnie mógłby być według ciebie wyrotowany ze składu z poprzedniego spotkania, żeby sobie odpocząć.
Or. No myślę, że może zagrać Janek Biegański albo Maciek Wojciechowski na pozycji numer 6.
A Maciek jest szóstką?
Maciek jest szóstką. Maciek jest szóstką. Był troszkę wcześniej próbowany na ósemce, nie? Ale w reprezentacji młodzieżowej U19 gra na szóstce, gra dobrze, gra bardzo dobrze w rezerwach również. Gra na pozycji numer 6. No tu jeszcze nie powiedzieliśmy, bo tydzień zaczął się w poniedziałek fantastycznie dla Pogoni 5-1, w środę rezerwy również 5-1. To trzeba ten tydzień zakończyć również z happy endem. No i wracając do tej pozycji numer 6, to Maciek zagrał tylko 45 minut na wniosek trenera pierwszej drużyny, czyli gdzieś tam myślę, że może być przewidywany do tego, żeby może jeżeli nie w pierwszym składzie, to na pewno w jakimś większym wymiarze czasowym niż ostatnimi czasy zagrać w tym meczu.
Ja widziałem właśnie wypowiedź trenera po meczu na konferencji i tam nie zapowiadał bardzo zbyt dużych zmian i czy w ogóle będą zmiany, wiadomo, no wypada Lonci, bo kartki, ale tu najważniejszy następny mecz, więc przekaz chyba będzie taki, że gramy tym samym składem i tutaj tylko kto za Lonciego już my wytypowaliśmy, więc wydaje mi się, że wyjdziemy tym samym składem plus Marian.
Dobra, to może inaczej, bo może... Znaczy ja myślę, że będą zmiany, ale no też ciężko powiedzieć, jak się mecz ułoży, ale myślę, że w 60 będzie dużo zmian i to kluczowych zawodników.
No właśnie miałem to powiedzieć, że może nie tyle bym, nie podejrzewałbym trenera Thomasberga o to, że
Poddanie meczu.
nawet nie tyle o poddanie, ale co jakąś specjalną rewolucję przed spotkaniem, bo wydaje mi się, że to jest w ogóle trener, który jest bardzo przyspawany do jednej jedenastki. Jeżeli zawodnicy mu się sprawdzają, czy wyniki się zgadzają, to on raczej nie rotuje. Jedyne, co jakąś kosmetykę bym szukał, jeżeli już bym miał w pierwszym składzie, to może bym pomyślał, że Mukairu mógłby zacząć od pierwszej minuty. Tylko że za bardzo na dzisiaj nie ma za kogo, bo albo luzujesz Kamila wtedy, albo luzujesz Molnara. Molnara raczej teraz byś nie mógł osadzić na ławce, bo strzelił dwie bramki, Kamila się na ławce nie zostawia. A nie sądzę, żeby Mukairu na skrzydle był próbowany, bo on najlepiej wyglądał teraz, jak wchodził na pozycję napastnika. W ogóle jakoś tak na zespół jest tak zrobione, że ci skrzydłowi najlepiej wyglądają, jak grają na napastniku. <laughs> Skrzydła grają podwójni pomocnicy. No to nie wiem, to wydaje mi się, że...
Wiesz, jak było kiedyś za juniora albo na podwórku, nie? I jak miałeś wejść, to gdzie chcesz gdzie? Z przodu, z przodu. <laughs> Ja z przodu.
Nie no, ale to wiesz co, albo się podał z tyłu.
Śmieję, śmieję.
Ale wiesz, że teraz to tak trochę wygląda? Faktycznie. Dobrą analogię znalazłeś. Bo Pogoń tak gra. Gra 5 z przodu, 5 z tyłu. I jest Fryderyk w środku.
To jest system oldboyowski. Oldboyowski.
Bez kitu długa i ewentualnie jak utrzymasz. Okej, dobra. Pobawmy się jeszcze tylko w typowania wyniku. Bartek, proszę bardzo. Przypominam, że ja ostatnie dwa wyniki trafiłem.
Trafiłeś? Tak.
1 1? 1-1 nie, ale trafiłem zwycięstwo, porażka no jako jedyne, nie?
3-1 GKS.
2-2.
A ja myślę, że rozpędem wygramy. Tak. Ale to nie jest dlatego, że ja to jakoś... Nie, to nie jest po pierwsze trochę dla kontentu, tak. Po drugie, to nie jest dlatego, że sam powiedziałem, że GKS jest faworytem w tym meczu. Po prostu mam takie przeczucie. I tak jak miałem przeczucie w poprzednich spotkaniach, raz, że z Jagiellonią przegramy, a z Zagłębiem, że wygramy, to tutaj wydaje mi się, że takim zaciosem pójdziemy. Natomiast nie mam dobrych przeczuć, jeżeli chodzi o Puchar Polski.
A ja właśnie dlatego w drugą stronę wolę, żeby przegrali w sobotę i wtedy wygrali z Widzewem, niż liczyć, że wygrają 3 mecze z rzędu.
Też bym tak wolał, ale Też bym tak wolał, natomiast no mam inne przeczucie.
To tylko ja bezpieka pełna. 2-2. Na wtorek wygrywamy.
Słuchaj.
A jaki wynik jeszcze, bo nie podajesz, tak powiedziałeś zwycięstwo, tak?
Zwycięstwo no na pewno nie na zero z tyłu, więc myślę, że może się udać 2-1 jakieś wyciągnąć. Ale wiecie dlaczego? Też z tego względu, że wydaje mi się, że jednak GKS będzie chciał prowadzić grę, a to będzie taką dla nas wodą na młyn i troszkę z tej kontry będziemy tam kąsać. A jeżeli faktycznie się sprawdzi to, co powiedziałeś, Bartek, że Mosz sobie odpocznie w tym meczu, to może ta gra nawet lepiej wyglądać jeszcze. Ale chciałbym, żeby było, znaczy chciałbym, no jakby było 2-2, to też bym się nie obraził. No to całkiem niezły wynik, który nas gdzieś tam w tabeli też jeszcze utrzyma. I zanim skończymy, to ja chciałbym przypomnieć, że sponsorem głównym naszego programu jest firma SWANSON, więc jeżeli potrzebujecie jakichś witamin czy suplementów, co w tym okresie roku jest bardzo potrzebne, to wchodźcie na stronę naszego partnera, adres pojawia się właśnie na dole ekranu. A jeżeli szukacie nieruchomości, to również zapraszamy do odwiedzenia strony i do skorzystania z usług naszego partnera BUSSE Nieruchomości. A jeżeli podoba Wam się to, co robimy, to nawet możecie najmniejszą kwotą wesprzeć nasze działanie, jeżeli macie oczywiście taką chęć i możliwość na stronie Patronite, za to będziemy ogromnie wdzięczni. To był program o portowcach, a moimi i waszymi gośćmi byli triatlonista Bartosz Ława.
Dziękuję.
Człowiek, który się uderzył w głowę jako dziecko, Wojciech LISOWSKI, madrysta. I ja, czyli Patryk Baliński. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.